Co? Nie, nie mogą, nie mogą. Nie mogą.
Bo coś w szaleństwach jest młodości, wśród lotu, wichru, skrzydeł szumu, co jest mądrzejsze od mądrości i rozumniejsze od rozumu.
Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór panom, dobry wieczór państwu.
Witamy serdecznie na dzisiejszym balu panią dyrektor Reginę Banach.
Szanownych nauczycieli,
Zaproszonych gości, rodziców oraz was, koleżanki i koledzy.
Szanowni Państwo, gimnazjalne losy trzecioklasistów wprawdzie nie kończą się wraz z dzisiejszym wieczorem, ale w samej nazwie gimnazjalnego balu jest jakaś nieodwracalność. Właściwie dopiero teraz uświadamiamy sobie, że jeszcze tylko półtora miesiąca i szkoła, w której spędziliśmy 3 lata, stanie się wspomnieniem.
Przez 3 lata nie szczędziliśmy naszych wysiłków. Zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia i chcemy bawić się wspólnie z wami, zapewne ostatni raz w takim gronie.
Prosimy panią dyrektor Reginę Banach o oficjalne otwarcie balu.
Dobry wieczór Państwu. Witam uczniów, bohaterów tego wieczoru. Serdecznie witam rodziców, którzy są organizatorami dzisiejszego balu. Witam zaproszonych gości. Pana Janusza Ślipeckiego, wicedyrektora zespołu szkół, nauczycieli i pracowników zespołu szkół. Dzisiejszy dzień to w moim przekonaniu jeden z najpiękniejszych dni. Spotkaliśmy się w pięknej scenerii, w wyjątkowym gronie, na wspaniałej uroczystości. Dziękuję rodzicom i wychowawcom. To dzięki Wam, drodzy Państwo, mogliśmy się dzisiaj spotkać. Podziękujmy gromkimi brawami. Przekazuję podziękowanie od pana dyrektora Dariusza Michalaka. Pan dyrektor dziękuję za zaproszenie i życzy miłej zabawy. Życzę Życzę wszystkim, aby ta uroczystość była mile zapamiętana i często wspominana. Bal gimnazjalny uważam za otwarty. Dziękuję.
Dziękujemy.
W szkole zawsze, zawsze uczono nas szanować tradycje i obyczaje. By więc stało się im zadość, nasz bal pragniemy rozpocząć dostojnym, staropolskim tańcem, polonezem. Poloneza czas zacząć.